Czesław Michniewicz nie jest już trenerem naszej kadry. Kogo widzielibyście na stanowisku selekcjonera? Piszcie w komentarzu. A teraz lecimy z ciekawostkami o Czesławie Michniewiczu. Numer 5. Korzenie. Czesław Michniewicz urodził się w Brzozówce, gdzie mieszkał jego dziadek. Miejscowość teraz jest w granicach Białorusi, a kiedyś należała do Rosji. To właśnie dlatego Michniewicz miał paszport Związku Radzieckiego. Numer 4. Edukacja. Czesław Michniewicz z wykształcenia jest technikiem budowy okrętów. Szkołę wybrał dlatego, bo chciał mieć konkretny zawód. Z tego powodu nie poszedł do liceum. Później ukończył studia na AWF-ie, bo marzył, aby pracować w roli trenera. Numer 3. Kadra Bułgarii. Czesław Michniewicz przed laty, gdy nie miał pracy, jeden z menadżerów zaproponował go na stanowisko selekcjonera kadry Bułgarii. Ostatecznie trenerem został wtedy Lothar Matthäus, który sukcesów z bułgarską kadrą nie odniósł. Numer 2. Pierwsza wypłata. Czesław Michniewicz pierwsze pieniądze w piłce zarobił, będąc piłkarzem drugoligowego Bałtyku Gdynia. Część pensji przeznaczył na zakup dżinsów. Kosztowały prawie 14,5 tysiąca złotych. Kupił je wtedy od marynarzy. Numer 1. Charakter. Czesław Michniewicz mówił o sobie, że jest wytrwały i zawsze dążył do wyznaczonego celu. Kiedyś wyznał, że największy wpływ na niego mieli rodzice, szczególnie tata, który nie chciał, żeby grał w piłkę. Nie wróżył mu niczego dobrego, bo widział, że jako dziecko syn miał wiele urazów, jak złamana ręka czy wybity obojczyk.